Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Dziś zapraszam Was do materiału, który poświęcę potencjalnemu następcy Rosomaka. Nowy wóz powinien wejść do służby w ciągu kilku lat. Czy będzie to polski KTO, a może gotowa zagraniczna konstrukcja? Nie ma pewności, jak to ostatecznie zostanie rozwiązane, ale kolejny producent chce z nami współpracować i oferuje pojazd Terrex. Zainteresowani? W takim razie zapraszam do materiału. KTO Rosomak. Jeden z podstawowych pojazdów w polskim wojsku i jeden z pierwszych powiewów świeżości na miarę XXI wieku oraz wejścia Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rosiek to budowany w Polsce na licencji AMV XC 360 fińskiej Patrii. Jego produkcją zajęły się Wojskowe Zakłady Mechaniczne S.A. w Siemianowicach Śląskich, które po latach zmieniły nazwę na Rosomak S.A. Było to związane oczywiście z produkowanym przez siebie kołowym transporterem opancerzonym. Skąd w ogóle wzięła się ta nazwa? Została ona wybrana na podstawie konkursu zorganizowanego przez czasopismo Nowa Technika Wojskowa. Pierwsze egzemplarze nowego pojazdu trafiły do naszych żołnierzy w 2005 roku. Trudno stwierdzić, ile obecnie Rosomaków mamy w polskim wojsku, gdyż część najstarszych egzemplarzy została przekazana Ukrainie. Niestety do tej pory nie zdradzono, ile dokładnie ich było, natomiast można szacować, że w różnych wariantach mamy ich ponad 700 sztuk. Są to m.in. moździerze samobieżne, wozy dowodzenia czy wozy dostosowane do przewozu spajków. Kolejne pojazdy są ciągle zamawiane. Ostatni kontrakt dosłownie sprzed kilku tygodni opiewał na 12 egzemplarzy w odmianie ewakuacji medycznej. Zapłaciliśmy za nie ponad 260 milionów złotych, a ostatni duży kontrakt na wersję bojową został podpisany w grudniu zeszłego roku. Za 4 miliardy złotych kupiliśmy 80 zmodernizowanych Rosomaków w wersji L oraz wyposażone w ZSW-30. Są one o 60 cm dłuższe od wersji podstawowej. Mogą pływać, posiadając wieżę polskiej produkcji, do tego jest jeszcze mocniejszy silnik, większe zbiorniki paliwa czy zmiana drzwi pancernych na rampę. Obecna przedłużona licencja produkcyjna kończy się w 2028 roku. Czy będzie przedłużona? Nie ma na razie ostatecznej decyzji, ale wiadomo, że wojsko chciałoby już pojazd nowej klasy. 20 lat to dużo i Rosomak potrzebuje następcy, szczególnie że sama umowa licencyjna także nas ogranicza w rozwoju czy sprzedaży tej konstrukcji na inne rynki. Z tych powodów rozpoczęto program Serval, który miał zaowocować pozyskaniem nowego kołowego transportera opancerzonego. W połowie 2023 roku minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak przyjął umowę ramową na kilkaset nowych KTO, które miały zostać dostarczone w latach 2028-2035. Dostawcą miał być oczywiście PGZ. Plan był taki, aby w ten sposób rozpocząć prace rozwojowe, które zaowocują powstaniem rodzimego pojazdu, tak jak w przypadku Borsuka. Oczywiście z elementami zagranicznymi, jak na przykład układem napędowym. Problemem jest tu jak zawsze czas. Na takie prace potrzeba średnio 10 lat, a wojsko chciałoby gotową platformę już za 2-3 lata. Zresztą pamiętajcie o licencji na Rosomaka do 2028.
Początkowo taki był właśnie plan, aby nowy KTO był gotowy właśnie od tego roku i mogłaby ruszyć produkcja. Najpierw zastępowane byłyby starsze Rosomaki, a ostatecznie wszystkie wozem nowej generacji Made in Poland. Wszystko jednak wskazuje na to, że nie doczekamy się polskiego KTO, a na pewno nie na takim poziomie jak w przypadku BWP Borsuk. W związku z tym poszukiwana jest zagraniczna konstrukcja, od którego producenta moglibyśmy pozyskać licencję. W ten sposób ma się narodzić polski NKTO, czyli nowy kołowy transporter opancerzony. W kwestii licencji pozostaje pytanie, czy byłby to faktycznie gotowy produkt, a jego montaż odbywałby się w Polsce, czy może pozyskalibyśmy tylko część rozwiązań. To na razie zostawmy widzowie, odniosę się do tego, kiedy faktycznie będzie już podjęta decyzja. Natomiast w tym kontekście mówiło się przede wszystkim o kolejnym wozie Patrii, czyli AMV 8x8 XP oraz koreańskim K808, również w układzie 8x8. Natomiast w tej układance pojawił się zupełnie nieoczekiwany gracz w postaci Terrexa, który pochodzi z dalekiej Azji. Temat wypłynął podczas wizyty urzędującego jeszcze prezydenta RP Andrzeja Dudy w Singapurze, która miała miejsce kilka tygodni temu. Podczas wizyty w ST Engineering stwierdził on, że nasze przedsiębiorstwa, szczególnie Polska Grupa Zbrojeniowa oraz Grupa WP, są zainteresowani współpracą dotyczącą przemysłu wojskowego. Z kolei strona singapurska chciałaby współpracować z naszym krajem w kwestii opracowania i zbudowania następcy polskiego Rosomaka. Zatem widzowie, jako bazę dla następcy Rośka mielibyśmy całą rodzinę pojazdów Terrex, która już od wielu lat jest na wyposażeniu przede wszystkim wojsk Singapuru. Co nam faktycznie proponuje jego producent? Historia Terrexa zaczyna się pod koniec lat 90. ubiegłego wieku. Wtedy to przemysł w Singapurze zdecydował o budowie własnego kołowego transportera opancerzonego, który oczywiście będzie oferowany przede wszystkim dla wojsk tamtejszego kraju. Chciano w ten sposób zastąpić pojazdy CGC V200 w układzie 4x4. Przy projektowaniu pierwszej wersji miała udział także firma Timoney Technology of Ireland. Prototyp powstał w 2001 roku, a drugi w 2003. Testy konstrukcji na przestrzeni kolejnych lat odbywały się nie tylko w Azji, ale także w Irlandii czy w Turcji. Podczas nich Terrex przejechał dziesiątki tysięcy kilometrów, gdzie były sprawdzane założenia konstrukcyjne, a potem nanoszono różne zmiany dotyczące m.in. kadłuba. Ostateczne prace zakończyły się w 2008 roku i pojazd był gotowy do produkcji seryjnej. Pierwszym odbiorcą zostało wojsko Singapuru. W 2009 ogłoszono zakup pierwszych 135 pojazdów. Terrex 1 ma prawie 8 metrów długości. W desancie można przewozić nawet 11 żołnierzy. Z kolei załogę stanowi dwóch żołnierzy. Masa pojazdu wynosi około 24 ton. Może przewieźć ładunek o masie do 8 ton. Za napęd odpowiada silnik C9 od amerykańskiej firmy Caterpillar o mocy 450 koni mechanicznych. Zasięg pojazdu to około 800 km, a prędkość maksymalna na utwardzonym terenie to około 110 km na godzinę. Pojazd może pływać. W kwestii opancerzenia można je dostosować do potrzeb użytkownika. Maksymalnie można zabezpieczyć pojazd przed ostrzałem amunicją kalibru 14,7 mm. Kadłub powinien wytrzymać w ładunku do 10 kg. W ramach uzbrojenia stosuje się m.in. granatnik automatyczny kalibru 40 mm.
Dużym plusem Terrexa jest działanie w środowisku sieciocentrycznym, dzięki czemu łatwo uzyskuje się i przekazuje dane innym jednostkom. Macie m.in. kamery zewnętrzne, które znacznie zwiększają świadomość sytuacyjną załogi. Mimo że wóz ma już ponad 15 lat, to i tak jest bardzo nowoczesny, no ale oczywiście technologia idzie dalej i producent ciągle pracował nad swoją konstrukcją. Impulsem do powstania kolejnej wersji był przetarg na nową konstrukcję dla US Marines. Dzięki temu powstał Terrex 2. Zmiany konstrukcyjne zostały wprowadzone pod nowego potencjalnego klienta. Dokonano modyfikacji kadłuba w jej przedniej części. Wydłużono go, przez co teraz pojazd ma około 8,5 metra długości z wcześniejszych 7,8 metra. Szerokość także zwiększa, tu wzrost nastąpił z poziomu 3 metrów do 3 metrów i 60 centymetrów. Dostosowano pojazd do pływania w wodzie morskiej. Zmodyfikowano także dno pojazdu, charakterystyczne podwójne V, aby jeszcze bardziej polepszyć odporność na miny czy improwizowane ładunki wybuchowe. Całkowita, dopuszczalna masa bojowa wzrosła do 30 ton, a możliwy do przewozu ładunek wzrósł do 9 ton. Maksymalna prędkość spadła do około 90 km na godzinę. Niestety dla produktu Singapuru Terrex 2 przegrał rywalizację z ofertą BAE Systems i Iveco Defense Vehicles, a więc ACV. Natomiast to, co nie udało się w USA, udało się w Kazachstanie. Na bazie Terrexa 2 będzie tam produkowany na licencji Terrex Paris A. W rywalizacji o nowy KTO dla tego kraju pokonał produkt Otokara, a więc Armę 8x8, która nie zdała lokalnych testów. Podczas pokonywania przeszkody wodnej miało dojść do zalania pojazdu. W dodatku Singapur miał proponować korzystniejsze warunki transferu technologii, co może mieć znaczenie w polskim kontekście. Skoro o przetargach mowa, to przejdźmy do Terrexa 3, który został przygotowany jako nowy wóz dla wojsk Australii. Nowy pojazd zachował tę samą długość w stosunku do poprzedniej generacji, ale powrócono do szerokości na poziomie 3 metrów. Maksymalna masa pojazdu wzrosła aż do 35 ton, a możliwy do transportu ładunek do 12 ton. Większa masa to także mocniejszy silnik. Dalej mamy tu silnik firmy Caterpillar, ale tym razem o mocy 711 koni mechanicznych. Pojazd w zależności od konfiguracji może być silniej opancerzony i uzbrojony w stosunku do swoich poprzedników. Maksymalna prędkość spadła do około 88 km na godzinę, a zasięg do około 520 km. Zmodyfikowano także rampę. Pojazd utracił zdolność pływania, no ale też nie była ona wymagana przez australijskie wojsko. Myślę z wiadomych powodów. Niestety tu także nie udało się wygrać. Ostatecznie kontrakt zgarnął Boxer. Na pocieszenie kilka lat później Terrexa 3, którego możecie znaleźć także pod nazwą Sentinel II, kupiła Ghana w liczbie 19 egzemplarzy. Tu macie, widzowie, dokładną specyfikację wszystkich trzech omówionych przed chwilą pojazdów. Terrex 3 pokazano już dawno temu, bo w 2016 roku. Minęło więc sporo czasu i jak się możecie spodziewać, rozwój tej konstrukcji ciągle trwa i w zeszłym roku pokazano najnowszy owoc prac inżynierów z Singapuru, a więc Terrexa S5.
Ta odmiana była rozwijana do 2022 roku, a jej premiera miała miejsce w zeszłym roku. Skąd nazwa S5? Od przymiotników w języku angielskim, które mają określać nową konstrukcję. Po naszemu chodzi o przewagę, przeżywalność, spryt, łatwość obsługi i zrównoważony rozwój. Czyli bazując wyłącznie na tych słowach, można dojść do wniosku, że Terrex 5S to konstrukcja bardzo nowoczesna na wielu poziomach, która zapewnia przewagę na polu walki, a jej obsługa i utrzymanie zdolności operacyjnej nie powinno sprawiać kłopotu. Maksymalna masa pojazdu to 35 ton i jest to o 7 ton więcej niż w przypadku naszego Rosomaka L, gdzie parametr ten wynosi 28 ton. Maksymalnie przewożony ładunek wzrósł do 13 ton, przy czym masa samego pojazdu z Singapuru to tylko 22 tony. Długość wozu to 830, szerokość 300, a wysokość 270 cm. Prędkość na utwardzonym terenie to nawet 120 km na godzinę. Silnik ten sam co w Terrexie 3, czyli Caterpillar o mocy 711 koni mechanicznych. Tutaj mamy także możliwość zamontowania napędu hybrydowego i naprawdę moim zdaniem to spory plus. Pozwala to powiększyć zasięg pojazdu, zmniejszyć koszty eksploatacji i daje dodatkowe źródło zasilania w postaci akumulatorów litowo-jonowych. No i na takim rozwiązaniu możecie poruszać się w trybie cichym do 50 km, natomiast zasięg ogólny to około 1000 km. Załoga składa się z dwóch osób. Ma ona do dyspozycji kilka wielofunkcyjnych wyświetlaczy, a także dzięki kamerom zapewniony wysoki stopień świadomości sytuacyjnej w zakresie 360 stopni. W desancie znajdzie się miejsce dla 10 żołnierzy. Pojazd ma możliwość kooperacji z bezzałogowcami naziemnymi. Z Terrexa, według zapowiedzi producenta, także można uczynić platformę autonomiczną. Można go także swobodnie konfigurować także do wersji pływającej. Zatem widzowie, mając jeden wóz, dowolnie go modyfikujecie pod swoje potrzeby. Stworzycie zarówno lekki pojazd, jak i ciężki, lepiej opancerzony. Taki BWP i CBWP w jednym. W kwestii wyposażenia ofensywnego to także macie tu dowolność w wyborze choćby wieży. Na bazie KTO z Singapuru stworzycie wersje specjalistyczne jak dowodzenia, niszczyciela czołgów czy wsparcia ogniowego. Terrex 5S to faktycznie przedstawiciel pojazdu z najwyższej technologicznej półki. Wóz może być silnie opancerzony, dobrze uzbrojony, a zarazem świetnie wpisuje się w środowisko sieciocentryczne, gdzie współpraca z innymi pojazdami i szybka wymiana danych to podstawa. No i warto tu podkreślić wysoką elastyczność konstrukcji pod modyfikację na potrzeby użytkownika. Zatem widzowie, czy to dobra droga? Jak mnie regularnie oglądacie, to domyślacie się mojej opinii. Jestem zwolennikiem przygotowania własnej konstrukcji przez polski przemysł. Jeśli faktycznie wchodzić w kooperację z Singapurem, to nie na zasadach zakupu gotowej licencji, aby produkować gotowy produkt u nas, ale najwyżej zastosować rozwiązania, które przydadzą się w polskim KTO, a które byłyby dla nas trudne do opracowania, jak na przykład układ napędowy z silnikiem hybrydowym. Producent ma spore doświadczenie w rozwoju konstrukcji i to doświadczenie można wykorzystać do współpracy. W związku z tym Terrex jest wart uwagi, ale jako baza do zaprojektowania rodzimego rozwiązania. Coś jak Turcy zrobili przy czołgu Altaj, wykorzystując co prawda niektóre technologie z K2, ale większość niezbędnych rozwiązań tworząc własnymi siłami.
A wy widzowie, co uważacie? Czy sądzicie, że może jednak lepiej wejść głębiej w Terrexa? Czekam na wasze opinie w komentarzach. Dziękuję za poświęcony czas i do następnego odcinka. Hej!